Kolejny odcinek Dziedzictwa nadciąga. Bohaterowie serialu ponownie zapraszają nas do swojego świata, a my mamy okazję obserwować ich kolejne perypetie. Co wydarzy się w odcinku siedemset pięćdziesiąt sześć Dziedzictwa, którego emisję zaplanowano na niedzielę, dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, rozmowa z urzędniczką wypada lepiej niż Nana i Yaman się spodziewali. Kobieta jest zaskoczona zgodnością odpowiedzi pary. Gdy jednak słyszy, że Yaman zwraca się do Nany per guwernantka, nabiera wątpliwości. Nana jest załamana. Gdy urzędniczka się oddala, Yaman ciepło pociesza Nanę. Urzędniczka jest pod wrażeniem ich zażyłości i wydaje zgodę na ślub. Ayse nie może pogodzić się z tym, jak potraktował ją Ferit. Jest roztrzęsiona i rozkojarzona. Powoduje wypadek samochodowy i trafia do szpitala. Rozgoryczona Neze dzwoni do Ferita, gdy ten spaceruje z Didem. Mężczyzna natychmiast jedzie do szpitala. Tam Ayse wyznaje mu, że siedem lat wcześniej rozwiodła się z nim z powodu tej samej kobiety. Ferit jest załamany. Nie może uwierzyć, że powodu tajnej misji stracił siedem lat życia z ukochaną kobietą. Ayse postanawia wrócić do rodzinnego Eskişehir, Dziedzictwo odcinek siedemset pięćdziesiąt sześć kiedy oglądać? Nowy, siedemset pięćdziesiąty szósty odcinek Dziedzictwa zostanie wyemitowany już w niedzielę, dwudziestego trzeciego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, o godzinie szesnastej pięć w T V P jeden. Serial można również oglądać na platformie T V P V O D. O czym jest Dziedzictwo? Zeyer to porządna dziewczyna, która mieszka razem ze swoim ojcem Yusufem. Oboje wiodą skromne, uczciwe życie, ale przepełnione tęsknotą za starszą siostrą Zeyer, Kevser, która wyszła za mąż wbrew woli ojca i zerwała kontakt z rodziną. Chociaż kobieta weszła do bogatego rodu Kyrymły, jej również nie było pisane szczęśliwe życie. Wcześnie owdowiała, a zmożona chorobą, większość czasu spędza w łóżku pod wpływem silnych leków. Nie jest w stanie zajmować się swoim pięcioletnim synem, któremu, po swoim ojcu, nadała imię Yusuf. Opiekunem chłopca jest jego zimny i bezwzględny stryj Yaman. Pewnego dnia dochodzi do tragicznego w skutkach wypadku, w którym umiera Kevser. Przed wydaniem ostatniego tchnienia prosi wezwaną do szpitala Zeyer, by zabrała z rezydencji jej syna i zaopiekowała się nim. Yaman nie pojawia się na pogrzebie. Przyjmuje to, co się stało z właściwą sobie obojętnością i chłodem. Zeyer wraz z ojcem są zrozpaczeni po śmierci Kevser. Zeyer postanawia wypełnić ostatnią wolę siostry i zabrać małego Yusufa z domu rodziny Kyrymły.